Szóstego lipca w Centrum Informacji Naukowej i Biblioteki Akademickiej zorganizowano szósty Śląski Piknik Rodzinny z okazji Święta Niepodległości Stanów Zjednoczonych pod hasłem Informatyka, elektronika, innowacje.
No bardzo amerykańsko u nas od dawna, od, właściwie od początku działalności Biblioteki Amerykańskiej, bo prowadzimy, supportujemy i współprowadzimy American Corner. No, mamy cały czas um, różnego rodzaju okazje do tego, żeby współpracować y, z konsulatem amerykańskim. W tej chwili tutaj w bibliotece mamy wystawę chociażby Foto Ameryka. A oprócz tego no, dzisiaj okazja do takiego, do połączenia naukowości, osiągnięć techniki, nauki i pewnej zabawy, czyli do połączenia nauki i ludyczności, jeżeli możemy tak powiedzieć. Mówię o Śląskim Pikniku Rodzinnym. W tej chwili mamy już szóstą edycję tutaj w bibliotece po raz pierwszy, natomiast tradycji, możemy już chyba mówić o tradycji tego, tego pikniku, ponieważ odbywa się po raz szósty. No i w ramach tego wydarzenia zaplanowaliśmy i część dla dzieciaków, i część muzyczną, koncertową. Oczywiście nie może zabraknąć bluesa, bo to jeżeli mówimy o tradycjach i, i, i o tematyce związanej ze Stanami Zjednoczonymi. No i generalnie okazja do tego, żeby tutaj usiąść, porozmawiać, posłuchać muzyki albo zapoznać się z ofertą śląskich firm, instytucji, które zajmują się produkcją, wymyślaniem, tworzeniem nowoczesnych technologii.
Jest to inicjatywa mająca na celu przybliżenie Stanów Zjednoczonych szerokiemu społeczeństwu. Ma na celu e, doprowadzenie do tego, żeby dyplomacja nie była na tym najwyższym oficjalnym szczeblu, tylko żeby po prostu e, społeczeństwo miało możliwość dowiedzieć się e, o Stanach Zjednoczonych wszystkiego bezpośrednio, najbliżej jak się da. Mamy wszelkie informacje dotyczące nauczania języka angielskiego, wyjazdów do Stanów Zjednoczonych, historii Stanów Zjednoczonych, przepisów, regulacji prawnych, studiowania w Stanach Zjednoczonych, wszelkich możliwych egzaminów wiążących się z pobytem w Stanach Zjednoczonych. I wszystko to jest ogólnie dostępne dla całego społeczeństwa. Wszyscy po prostu mogą przyjść, skorzystać, wypożyczyć, dowiedzieć się u nas szczegółowo różnych informacji. A dzisiejszy dzień z okazji tego, że jest to świętowanie czwartego lipca, czyli Narodowego Święta Stanów Zjednoczonych, dnia, w którym Stany Zjednoczone oficjalnie zadeklarowały swoją niepodległość od króla Jerzego trzeciego w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku. Dzisiaj świętujemy jako American Corner, ponieważ dzisiaj jest no, sobota, po prostu korzystniejszy dzień niż to robić w czwartek, ale mamy nadzieję, że wszyscy tutaj, którzy przyjdą, będą się dobrze bawić, dobrze czuć i serdecznie wszystkich zapraszamy do naszej placówki.
Dzień Niepodległości to najważniejsze amerykańskie święto państwowe, co roku uroczyście obchodzone w rocznicę ogłoszenia Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych od Wielkiej Brytanii, które nastąpiło czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku. Data ta uważana jest za Dzień Narodzin Stanów.